Znamy tę historię, kiedy Pan Bóg przemówił do Samuela i kapłan Heli poradził Samuelowi, żeby kiedy jeszcze raz usłyszy głos Pana Boga, to żeby powiedział: mów Panie, bo sługa Twój słucha. Znamy to, to piękne wezwanie. Natomiast rzadko zwracamy uwagę na to, że autor księgi powiedział, Bóg w tamtym czasie bardzo rzadko przemawiał. Otóż w momencie, kiedy ludzie mają pozamykane serca, w momencie, kiedy nie są otwarci na głos Pana Boga, w momencie, kiedy dochodzi do takiego zahibernowania wiary, praktykowania jej tylko zewnętrznie, to wtedy Pan Bóg, który cały czas mówi, nie dociera do serca ludzi. Nie, ludzie nie otwierają się na Jego słowa. Ludzie nie przeżywają słów i dlatego potem często pada takie stwierdzenie, no Pan Bóg w ostatnich czasach bardzo, bardzo mało mówił. No ale kto go chciał słuchać? Jeżeli ktoś mówi, a ktoś nie słucha, to oznacza, że nie rozpoczął się dialog. Bo początkiem dialogu jest słuchanie tego głosu, który mówi do mojego serca. I dlatego bądźmy dobrymi słuchaczami słowa, ponieważ Pan Bóg cały czas chce do nas mówić.